Tylko. trzynaście do jedenastu. Jędrzej Wrożyniak. I proszę, dwanaście do trzynastu. Panie i panowie, zapraszam na boisko numer dwa. Piękne spotkanie. Przypomnę, zwycięzca wchodzi do czwórki, będzie grał w półfinale. Dla przegranego niestety tylko, no albo aż, bo to przecież też świetny wynik. Piąte miejsce w turnieju. I proszę, trzynaście do trzynastu. Ależ emocje, ależ to wszystko wspaniale wygląda. Martin Hiniewicz. Po przerwie Martin, bo teraz oklaski proszą Jędrzej i Bartek. No rozumiemy to wszystko, oczywiście. Emocje, gorączka i to, co się tutaj dzieje, też muszą zostać opanowane. Wracamy do półfinału pań. Dwa przed chwilą, teraz już trzy. Trzy do dwóch dla Agaty i Martyny. Agata Trybuła, mistrzyni Polski juniorek, prosto ze Świecia, na zagrywce. Patrycja już przygotowała konkursy dla Państwa. Będziemy z nimi ruszali już wkrótce, więc bądźcie z nami. Jak nadarzy się okazja, to pobawimy się trochę. A na razie bawimy się z siatkarkami i pasjonujemy tym widowiskiem, które na jedynce już się rozpoczęło.